Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Lords of the Fallen. Um, mam takie, to taką tutaj jedną z wątpliwości, albowiem po wczytaniu gry, gdzie wszyscy doskonale wiemy, że w dwudziestym pierwszym odcinku, który był poprzedzającym ten odcinek, pokonałem już bossa, który <laughs> za tym portalem się znajduje. Natomiast widzę, że gra chyba potraktowała mnie w sposób taki, że mi zwyczajnie nie zapisało. Hmm, bo widzę, że w zadaniach po-, m, głównych mamy wejść bezpośrednio do komnaty kłamstw lub idź inną drogą za Yetką. I teraz tak naprawdę nie wiem, czy jak ja tu wejdę, to będzie walka z bossem. Tak, jak widzicie. Dokładnie. Muszę ponownie go pokonać. Macie coś przeciwko temu? Myślę, że nie. Myślę, że sobie fajnie tutaj powinienem poradzić. O matko. Dobra. Okej. Fajny jest ten boss. Nawet bardzo chętnie sobie z nim ponownie zawalczę. Oczywiście z przyczyn dla mnie totalnie niezrozumiałych. No ale cóż. Tak jak wam wcześniej już wspominałem, walka jest naprawdę bardzo, bardzo fajna i wręcz przyjemna. W ogóle genialnym pomysłem było to, że zatrułem sobie swoje bronie. Okej. A ty? No.
No i ekstra. Jak widzieliście, boss po raz drugi nie sprawił mi najmniejszego problemu. I to jest właśnie ta różnica pomiędzy e, Lords of the Fallen a Dark Souls, moi drodzy. Ja w Dark Souls bywały takie momenty, że na jednym bossie spędzałem więcej czasu niż do tej pory spędziłem nad całą grą. Eee, taki, taki mały niuansik, no ale dobra. Kroczący ogień, moi drodzy, to jest właśnie ten miecz, który ja sobie wcześniej przywdziałem. Dokładnie ten, jak widzicie. Mm, nawet tutaj troszeczkę pobiegaliśmy i coś tam pokombinowaliśmy, ale jak widzimy, po prostu mi nie zapisało tego stanu. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego tak się stało. Stałem przy tamtej bramie. Amulet zdrajcy. Aha, okej. Ustaliliśmy, że amulet zdrajcy jest średnio dla nas przeznaczony. Tutaj była ta taka brama, furtka, cokolwiek innego, jakby się to nie nazywało, gdzie mieliśmy sobie zajrzeć tuż po walce z bossem. Tak też zróbmy. Straciliśmy te dwie minuty na kolejną walkę z nim, ale tak naprawdę nie mam tutaj nic przeciwko. Okej, tam widzę jakiegoś przeciwnika. Najpierw zobaczmy, z czym się je tą krainkę. Hmm, może najpierw tak... Okej. To to idzie. Ach, poznaję cię po chodzie. Poznaję cię po chodzie. Zastanawiam się tylko, ile możesz mieć życia. Życia niewiele. Biegniemy zatem do... O matko, o Jezu, o Jezuniu. No i co teraz? Super. Teraz fajnie by było, jakby się udało coś takiego zrobić. Czyli przyatakować aż trzech naraz.
Niestety za krótki ten atak był. Ale fajny slow-mo. Szkoda, że nietrafiony ten, ten, ten cios był. Jakby tutaj... Okej. Super. No i to mi się podoba. Został tylko ten jeden tutaj parszywiec. Może uda się go dobić tą rękawicą. Chyba się nie uda. Okej, w takim razie ja tutaj wrócę. Zauważyłem, że ta kraina jest dosyć specyficzna, czyli po prostu w momencie, kiedy nie ma światła, to zwyczajnie... Patrzcie, oni cały czas skądś tu przyłażą. Zwyczajnie, kiedy nie ma światła, po prostu zostaje wysysane z nas życie. Nie wiem tak naprawdę, po co ja z nimi walczyłem. Tu jest jakaś runa, cóż to jest? Tam jest kolejna. Chyba trzeba będzie po tych runach się poruszać. Spróbujmy jeszcze tego gościa ściągnąć. Okej. Już idzie w naszą stronę. Też mnie zastanawia to takie bicie serducha. Zobaczmy. Nie, patrzcie, tutaj mi życie nie odbiera. Nie, tu jest w miarę bezpiecznie. Czyli okej. W takim razie może podróżujmy tymi runami. Zobaczmy, dokąd nas one doprowadzą. Wow! Poznaję ten atak. Jest to atak tego maga nieszczęsnego. <gasps> Chyba zabiły mnie te płomienie. Nie spodziewałem się, że... Co mi się tu pod nogami plącze. Nie spodziewałem się, że, że, że tutaj te płomienie mnie do, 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 dosięgną. Ojejku, jejku, jejku. Strasznie ich tutaj... Podobijajmy sobie ich. Ale się drą.
Dobra. Udało się. Zdobyliśmy przy okazji jeszcze troszkę doświadczenia. Noż ty, dziadzie. Już? Teraz, żebym ja cholera jasna tylko zapamiętał, gdzie ja biegłem. Chyba tam. O. Serce tytana. No to teraz tytana jakiegoś będziemy mieli z głowy. Dobrze, że to... O. Dobrze, że to bicie usłyszałem. Okej, czyli tutaj jest nasze doświadczenie. Trzeba koniecznie zacząć od jego... Dobrze by było nie nadziać się po raz kolejny, że tak powiem. Cholera, co ja robię? Jakby to zrobić? Och. Dobra, chociaż jednego udało się sprzątnąć. Dobra. Został już tylko jeden. Zdecydowanie wolałbym... Super. Och. Dobra. Tutaj odkryliśmy jakąś taką skrzynię. Ta skrzynia to mucha. Mucha. Ciekaw jestem, cóż to za mucha. Tutaj się coś czerwonego jarzy. To jest chyba to ognisko, które już znam. O, ten atak po prostu jest genialny, ten taki podwójny. E, oprócz tej runy tutaj była jeszcze ta jedna. Myślę, że możemy ją też sprawdzić. Kurczę, coraz bardziej rozbudowane są te krainy. Dobrze, że te obrażenia są naprawdę genialne. Tutaj jest kolejna ta runa. Po co ja to odkryłem?
Zapieczętowana runa. Ciekaw jestem, jaki ten... ten miecz ma atak krytyczny. Warto by to gdzieś tam sprawdzić kiedyś. Po co ja odkryłem tą runę pod tymi zwłokami? Tego nie wiem. Biegnę i biegnę za tymi runami. Tu coś jest. Proszę bardzo. No ciekawe. Wow. Ale jakieś czaderskie rzeczy same. O, tylko jedna? A nie, jeszcze tu jest. Ach, czyli to tylko... Wow, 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 wow. Co się dzieje? Jeszcze nie wiem, bo nie widzę. Dobra, nie, nie wiem, co to za stwór. Nie poznaję go. Walczyłem z czymś takim do tej pory? Chyba nie. Najgorsze jest to, że nie widzę życia tego stwora. O matko. Czemu teraz... Ojejku. No! Boję się. Okej. No, tylko kupa gruzu. A, i teraz tylko, żebym dobrze pobiegł. Gdzie to było? Tutaj? Nie, tutaj były te maluszki. I co w związku z tym? Czyżbym otworzył nie tą skrzynię, którą trzeba było otworzyć? Czyżby moje działania... Ach, to ty. <gasps> Co tu się dzieje?
Jejku, nie wiem, co się dzieje w ogóle w tej krainie. Ona jest jakaś strasznie dla mnie zagadkowa. Może tu trzeba wszystkie te runy, kurczę, dotknąć, odkryć. No nic, polatajmy tu jeszcze chwilę. Zastanawiam mnie, dlaczego nie mogę tutaj tych skrzyń sobie otworzyć. Właściwie otworzyłem je, ale... Czy, czy to możliwe, że otworzyłem nie tą skrzynię, co trzeba? Wydawało mi się, że wszystkie trzy są dla mnie. Ale okazało się, że jednak tak nie jest. Mam nadzieję też, że mnie tutaj już nic więcej nie spotka. Najśmieszniejsze w tej całej komnacie jest to, że tak naprawdę nigdy nie wiadomo, czego szukamy. Ale jak widzimy, jest to naprawdę gigantyczne miejsce. Hmm. Tutaj raczej już nic nie znajdziemy. Tak, wydaje mi się, że nic tutaj nie ma, że trzeba było po prostu podążać za tymi oto runami. Ja ich tutaj więcej nie widzę niż te, które mamy tu pod nogami. Ciebie już widziałem. A tu co jest? No dobra, to jest to miejsce, z którego przyszliśmy. Wszystko wskazywałoby na to, że, że jest tu tytan. Super. Czyli w takim dobrze, w takim razie bardzo się cieszę, że udało nam się go znaleźć. Dawaj, rozpędzaj się. Ilu jeszcze? Ilu jeszcze tutaj przybędzie? To chyba wszyscy. O matko. Hołd. Miecz. Tyle?
Wróć do drugiego świata. Tak, jeżeli dostajemy takiego jakby questa, żeby opuścić to miejsce, to znaczy, że znaleźliśmy już wszystko, a tamte skrzynie e, z tym, z tą latarenką w środku, te trzy skrzynie, to była zwyczajnie podpucha w celu zwabienia tego e, golema ognistego. Tak ja wnioskuję, moi drodzy, także zaraz sobie sprawdzimy, co my tutaj otrzymaliśmy. Dwie jakieś naprawdę genialne bronie. Dobra, fajnie. Cieszę się, że mnie tutaj po prostu cofnęło też. No i zobaczmy. Te bronie nam się tutaj nie pojawiły. Mam nadzieję, że uda mi się je... Tak, jest to ten młot mucha. Zobaczmy, z czym się go je. Ten z pozoru ciężki młot został napełniony magią przez nieznanego kowala. Ludzie, którzy go znaleźli, nazwali go muchą, ze względu na jego zaskakującą lekkość. Waga dwa. Nie jest to dość jakaś wysoka waga. Widzę, że tutaj ma spore obrażenia od magii. I chyba to by było na tyle, jeżeli chodzi o jego użyteczność. Co my tu jeszcze zdobyliśmy? Jakiś miecz, ale jaki to był miecz? Ihir raczej nie. Prawdopodobnie powinien być on oznaczony takim wykrzyknikiem. Hołd. To jest chyba ten właśnie miecz. Mhm. Zdaniem wielu ta broń może mieć coś wspólnego z największym triumfem człowieka nad lordem. Niestety jest on tylko hołdem. Tyle. Nie wiem, co tu więcej mógłbym powiedzieć na temat tych broni. Mam zdecydowanie lepsze, przynajmniej e, dla mojej postaci. E, teraz po pokonaniu bossa mm, możemy przejść albo tędy, co otwier- otwiera się prawdopodobnie przy pomocy mojej rękawicy, lub możemy odszukać e, tą jetkę, tak? E, tą jetkę się gdzieś tędy odszukiwało. Dobra. Okej, może tak. Uh! Widzieliście, tarcza na plecach mnie obroniła. Niesamowite. Gdzieś tu się schodziło na dół, ogólnie do tego bossa. Ale gdzie to było? Gdzie, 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 gdzie to się szło? To ja niestety na chwilę obecną nie pamiętam totalnie. Hmm. Nic, może lepiej będzie po prostu jak... E, moment, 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 pomyślmy. Pobiegajmy jeszcze troszeczkę bezmyślnie.
Bo ja muszę sobie przypomnieć, w którym to było miejscu. O matko. Tego stwora chyba opłacało się zabijać, prawda? On miał bardzo dobre... Bardzo dobrze dawał doświadczenia. sześćset punktów. No to jest bardzo dobrze. A ty co? A, to grubcio. No, ale to grubcio możemy zostawić. Gdzie to było? A ty. Okej. Tutaj nie. Super, potrójny atak, a może tam? Kurde, czemu ja tego nie pamiętam? Totalnie tego nie pamiętam. Muszę go załatwić, bo mnie denerwuje. O, potrójny atak. Okej. No trudno. Jak sobie przypomnę, gdzie jest Jetka, to do niej pójdę. Jak sobie nie przypomnę, no to do niej nie pójdę po prostu. Koniec filozofii. Może ona nie była... A, może ona nie była w ogóle tutaj. Ona była chyba w ogóle, w ogóle w innym miejscu totalnie. Tak mi się chyba wydaje. Dobra, zróbmy coś nowego. Super. I teraz możemy już tędy przejść. Tylko pytanie, czy jak pójdę tą drogą, to coś stracę, czy zyskam? Wiara. Mam nadzieję, że nic nie stracę i że będę mógł tutaj wrócić. Troszeczkę tutaj chyba za bardzo. Pokonaj niszczyciela ostatniego z rogarskich lordów. Dziwne znaki w starożytnym języku. Czyżby to był już rzeczywiście ostatni z lordów? Tak myślimy?
Ostatnia wola, wielki miecz i ognista zasłona, jakaś tarcza. Zobaczmy ten miecz. Nie, tylko jak on się nazywał. Wielki miecz. Wielki miecz to był na pewno. Kodeks nie. Ostatnia wola. Ktokolwiek zostawił ten miecz w tej komnacie, wcześniej zrobił z niego dobry użytek. Ojejku, jakie gigantyczne obrażenia, zwróćcie uwagę. Jakbym miał wystarczającą ilość siły, to bym miał jeszcze dodatkowo sto osiemnaście obrażeń. To jest już naprawdę sporo. Przepraszam, jeszcze zapomnieliśmy o jednej rzeczy. Eee, tarcza migdałowa, no jest coś takiego. Mhm, mhm, mhm. Nie mam tyle siły, ale i tak według mnie jest troszkę gorsza od tej, którą ja posiadam. Na pewno wygląda fajnie, bo się tak bardzo, bardzo, bardzo fajnie świeci. Ale ja ogólnie wolę swoją harmonię. Dobrze, połaźmy jeszcze troszeczkę po tej krainie i myślę, że już sobie tą krainkę zostawimy w spokoju. Tak, to jest chyba jeden z tych tyranów. Ojejku, aż tam jest ten twój garnuszek. No dobrze. Pokaż, gdzie masz ten garniec. Tutaj. Ach, ty się tu przyczaiłeś. Tak cichutko. Patrzcie, cały czas dają nam tutaj tego bossa. O Jezus, o, b, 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 b. Dobra. Okej. No patrzcie, jak wyczekiwał mojego ataku. Ale byłem szybszy. Szybszy i silniejszy. Dobra, jeszcze tego tytana sobie załatwimy. Ojejku, ile ich tu się teraz... Tytan oczywiście wyhaczył. Tytan się chyba tutaj w drzwiach nie mieści. Fajnie by było, jakby się tutaj ten mag pokusił o to, żeby nas zaatakować.
Hmm. Nie wiem, jak go zabić. Dlatego zwyczajnie sobie tutaj się wrócę. Zakończę odcinek i pokonam ich w kolejnym. Także moi drodzy, wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wydaje mi się, że tutaj w tej grze również zbliżamy się powoli ku końcowi. Um, bo jest to już około dwudziestego któregoś tam odcinka. Myślę, że nie będzie ich więcej niż dwadzieścia pięć. Tak tylko przewiduję. A jak będzie w rzeczywistości, to się okaże. Także moi drodzy, wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. Pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie.